No i siemanko panie i panowie, w tym odcinku będziemy grali Lee Sinem. Lee Sinem na topie w sumie dawno nie grałem. Kiedyś był taki moment, kiedy ten Lee Sin był w mecie jakoś, nie wiem, z trzy cztery lata temu chyba. Ostatnio też jak grałem na mainie, to właśnie grałem na ziomka, który grał tym Lee Sinem na topie i wydawało się to mocne i też jakiś czas temu ten Lee Sin był testowany w Korei na solo queue przez chyba prawie każdego, więc yy, można jak najbardziej tym grać. Nie wiem, jakim cudem tam padliśmy. A i tak naprawdę buildów jest sporo, ale zazwyczaj gracie jak psychopata i składacie Ravenous Hydra i leczycie się za całe H P z jednego wave'a. Tak naprawdę możecie maksować też wszystko, zależy od matchupu. Można dawać nawet, nie wiem, trzy punkty W i maksować Q, można pewnie maksować nawet E w niektórych matchupach. No dobra, zaczęliśmy głęboko tutaj w dżungli przeciwnika, ja teraz wracam do topa. Będę musiał uważać na to, jak używam W, dlatego że zawsze z mojego W jestem w stanie zdodżować E Urgota, ale chyba tutaj podejdę po prostu z E i spróbuję, o, dobra, no tutaj wygrywam coś takiego. Będę się ustawiał tak, żeby nie prokował na mnie tych wszystkich. No i widzicie, że bez flasha, bez ignite'a ziomek na pierwszym poziomie. Zawsze jak grałem na tego Lee Sina, to właśnie zawsze mi się wydaje, że wygrywam. Da się zrobić E-flash na Lee Sinie? Chyba się da. Ale dobra, chyba to po prostu spuszuję i może poszukam tutaj Q. Zobaczymy, czy on da się zbejtować i użyje E losowo, ale dobra, nie użyję. Zawsze jak właśnie gram na tego Lee Sina, to wydaje mi się, że go zabijam i nagle on przez te długie trade'y ze względu na ten dodatkowy... Yy... On nie ma flash, no powinniśmy go zabić, ale mogę tutaj spróbować to zrobić solo i teraz skoczyć tutaj do Warda. No i git, zdejmowałem ziomka <laughs> na trzecim poziomie solo, ale jak coś da się zrobić E-flash. Z jakiegoś powodu zwątpiłem, bo trochę tym nie grałem, mimo że wiedziałem, że da się to zrobić, więc pewnie mogłem go zabić nawet trochę szybciej. Ale dobra, recallujemy i tepujemy, no i będziemy dalej się bili oczywiście. Sytuacja na bocie nie najlepsza, bo mamy zero dwa w <laughs> drugiej pięćdziesiąt, no ale jest jak jest. Od razu tepuję na linię. No i będę starał się go dociskać, mam level przewagi. Mogę starać się skakać z Q do przodu i w momencie, gdy on używa E, to starać się skakać do mojego miniona, z tym, że nie zawsze to będzie możliwe. O, zero trzy już na bocie, no tam szybko idzie. Będzie coś takiego. Szybki trade'ik. Teraz się trochę i tak będę lifestealował na fali. Ten lifesteal z W jest tak naprawdę bardzo mocny, no bo dostajecie yy, dziesięć procent, więc zawsze jesteście w stanie się dużo wyleczyć. O, nie udało się odskoczyć na czas. Nie wiem, czy przez to nie padnę, ale chyba powinienem przeżyć, tylko będzie blisko. Możemy spróbować tutaj zrobić jeden za jeden, skakując do przodu jak psychopata, ale dobra, on już będzie miał swoje, swoje E. Spinguję, bo on nie ma flasha, więc jeżeli faktycznie tutaj Jarvan przyjdzie tym razem, no to powinien go zabić nawet solo. Dobra, musiałem go tutaj chyba uratować tym moim Q. Jeszcze tutaj rzucę shielda. No i dobra, no dwa zero. Sytuacja znakomita nawet. Nie tylko dobra, ale nawet znakomita. A nawet jak macie jakieś ciężkie matchupy, to po prostu rushujecie szybko Tiamat i po prostu podchodzicie pod falę i ją zabijacie na hita, więc tak też można grać. I nie wiem, czy tak nie zrobię w tej sytuacji.
Chociaż nie, no jako że mam taką przewagę, to po prostu kupię lifesteal i postaram się ustawiać falę tak, żeby po prostu móc ciągle w niego wbiegać. On jeszcze nie ma flasha przez dwie i pół minuty, więc postaram się na szóstym poziomie go znowu zabić. Tylko że po drodze będę musiał sobie chyba zwardować, bo wstają kampy tutaj dla Amumu, no bo się upadamy po raz czwarty. No zobaczymy, czy uda się to skierować. Mają w miarę dobre czempiony do bronienia tego Dravena, ale wiecie, jeden insek i, i się może gra wygrać. O, trafiłem. Czy ja go tutaj nie zabijam, tak szczerze? Staram się tutaj timeować te wszystkie moje spele, żeby ciągle mieć dodatkowy autoatak. W sensie autoatak, oho. Dobra. Jakby to ograć? Mogę skoczyć do miniona zaraz, tylko trzeba zdodżować Q od Amumu najlepiej. Tutaj pytanie, czy ja bym go nie zabił. Kurde, jakbym grał z Triumfem, to bym chyba tutaj przeżył. Właśnie zastanawiałem się, jak się ładowałem do gry, czy grać Triumfa, czy Absorb Life'a, ale, <laughs> ale jak grałem, jakbym grał tutaj Triumfa, to bym pewnie zabił dwóch. No nie najgorzej, no bo Amumu flashnął i Urgot użył Ignite'a, ale, ale szkoda. Jakbym lepiej zagrał, to bym pewnie tutaj dwóch zabijał, no ale jak nie grałem Lee Sinem z trzy lata, to wydaje mi się, że i tak nie najgorzej. No dobra, Urgot będzie miał flasha za minutę, więc wtedy postaram się, znaczy do tego momentu postaram się jeszcze go dojechać z moją erką i nawet niekoniecznie chcę go zabijać, ale chcę go po prostu bardzo obić, żeby może na kolejnych spelach go po prostu spróbować zabić. I zobaczymy, czy będzie upadek Caitlyn po raz piąty. Jak na szóstą minutę jakby padł, to byłby dobry wynik, ale dobra, tym razem zabili. Amumu nie miał flasha, to nie mógł przeżyć. No i teraz pytanie, gdzie jest ten Urgot, no bo on tutaj traci miniony. Dobra, teraz się pokazał, no ale ziomuś chyba nie będzie podchodził bez tego flasha. No spróbuję jakoś tutaj go wyłapać, no ale nawet nie mam warda, żeby, żeby wskoczyć. Więc tutaj po prostu to dopuszuję, trochę się uleczę z tego wave'a, jak widzicie leczę się dwadzieścia z każdego autoataku, <laughs> więc nawet jeżeli gralibyście na jakiegoś range championa, no to możecie po prostu się wyleczyć. Pytanie, mógłbym chyba zwardować pod siebie tutaj i nie greedować na tego warda na jakiegoś inseka, ale chyba, no dobra, no chyba powinienem to zrobić. Puszuję i mogę tam zejść, póki co tam nie zejdę, proszę pana. Dobra, no po prostu podchodzę, klikam W i, i biję tutaj miniony. O. Dobra, teraz mogę wskoczyć, bo powinno się to już skończyć. Oj, było blisko. Dużo bije ten Urgot, tak szczerze. Myślałem, że nawet nie będzie blisko, jak przeczekałem jego R-kę, ale, no ale na styk znowu. Dobra, jest tutaj Amumu, czy on ma R-kę? Nie ma, więc ja tutaj powinienem przeżyć. Mogę nawet spróbować zbejtować, on nie ma flasha. Więc takie coś powinno być raczej darmowe. Nie wiem, czy on szóstki tutaj nie dobija na fali, więc na to tylko muszę uważać. Ale ja samemu mogę sobie tutaj bić tę falę. O, niezły combo od Jarvana. Dobra, teraz Amumu ma szóstkę. No dobra, no mamy go, no mamy go. Póki co farmię sobie tutaj fragi na tym topie.
Fajnie, jakbyśmy zgarnęli jakiegoś, yy, jakiś tam Void Graby, żebym mógł tutaj grać pod tower. Mam T P K. Chciałbym spróbować dofarmić, kurczę, do tej Ravenous Hydry. Ale nie wiem, czy to będzie możliwe. Będę musiał chyba tutaj flashnąć, no, bo strollowałem. Ale dobra, przynajmniej bez Ignite'a. Jak na bocie sytuacja? No dobra, teraz nie padają chwilę, więc chyba się poprawiła. No i jak wstanę, to mogę spróbować tepnąć na plecy. Urgot ma tutaj R-kę, chyba jeszcze nie powinien mieć, ale na wszelki będę ten, będę gotowy na W. No i od razu tepuję. W tej grze chyba będę drugie W maksował, żeby mieć ciągle większy lifesteal, bo będę grał raczej bardzo dużo na side'zie. Ten pan nie ma flasha, więc nie wiem, czy go dogonimy. Dobra, widzę, że nie dogonimy. Ja tutaj będę starał się grać ciągle agresywnie i będę starał się dojeżdżać. Będę miał R-kę, muszę tutaj uważać na Vel'Koza chwilę, oni mają warda w krzaku, więc bardzo możliwe. Dobra, Vel'Koz się pokazuje. No ale jak trafię jakieś kół, no to mogę starać się tutaj dojeżdżać. Tylko że cały czas muszę uważać na ten przerzut, wiecie, jak on będzie blisko towera, no to, to ciężko wskoczyć do przodu. Mogę oczy-, nie, tylko mogę oczywiście starać się baitować i, i skakać do miniona od razu. No ale jak chcę go obijać, no to muszę być szybki. No i widzicie, to wygląda tak, że po prostu podchodzicie pod falę, klikacie Tiamat E i nawet jak macie słaby matchup, no to w taki sposób możecie biegać między towerami i, i łapać wave'y. I może nawet ja to zrobię teraz i po kolejnym wave'ie zrecalluję po prostu po hydrę. Jakby on tutaj face checkował, to mogę też próbować go zabić. Zobaczymy, czy to zrobię. Mam za pięć sekund warda, więc mógłbym rzucić jakieś szybkie combo. Jakbym go obił w sumie z jednego Q, to nie wiem, czy ja go za chwilę nie zdejmuję. Będę miał dziewiąty poziom. Yy, dobra, mam dziewiąty poziom, więc nie wiem, czy tutaj nie próbować, ale mogę to tylko zrobić, jak yy, on chyba nie zdąży rzucić E, bo jeżeli zdąży rzucić E, to chyba obrażeń tutaj zabraknie. Dobra, no, no i git, co? Fajny ten Lee Sin, fajny, fajny, gramy tym codziennie teraz. Tak samo mówiłem z Kane'em i nie zagrałem ani jednej gry po tym. No ale dobra, klikam tutaj Q do przodu, kliknę tutaj W, żeby mieć tego lifesteala, no i odnowiłem sobie dwieście H P na jednej fali, nawet więcej. Tutaj z trzysta H P sobie odnowiłem, a nawet nie mam hydry jeszcze. No i co, może teraz dokończyłbym tabisy, chociaż oni mają dużo C C, to chyba nie będę składał tabisów. Teraz tak naprawdę można składać wszystko, jeżeli bym chciał, to mógłbym iść pod jakieś Lethality, mógłbym iść Sundered Sky, mógłbym iść jakiegoś Death Dance'a, Shojina, więc zobaczę, co będzie, będę składał. Może póki co wyjdę tutaj z bazy i zobaczę, czy coś się będzie działo, bo jest zadyma, no ale dobra, chyba po prostu tam popalą flesze, ja tam i tak nie dobiegnę, no i wracam do topa, na bocie nadal nie możemy grać. Ale może w tej grze pójdę po prostu Black Cleavera w jakiś Sundered Sky, żeby mieć trochę H P-ków dodatkowych, dlatego że grając na, na ich czempiony raczej obrażenia i tak będę miał, a chciałbym być trochę bardziej tankowaty może i mieć trochę więcej możliwości tutaj ze względu na C D R-y, które będę budował. Oho, to niezła R K. No dobra, no jeżeli tutaj ziomuś by podchodził, to mogę się bić, ale ja tutaj po prostu biję tower, no i też w miarę szybko go yy, będę zgarniał, szczególnie jeżeli... O, jak on tym nie dostał?
No i dobra, teraz patrzę na to leczenie. Czekam tylko, aż zniknie mi Ignite. I teraz leczymy się, widzicie ile na wave'ie. A nawet nie miałem hydry do użycia, która też by mnie bardzo dużo leczyła. Nagle mam całe H P już. I nie wiem, czy ja tutaj nie będę próbował dive'ować tego pana. Dobra, zrobimy tak. W, R K. O, nie zdążyło się Q rzucić, więc chyba tutaj padnę. Combo w sumie było dobrze użyte, tylko dostałem agro i, i nie rzuciła się, nie rzuciło się Q. Ale chyba w taki sposób powinienem to zagrać właśnie, że klikam Q, później próbuję doskoczyć i klikam R Q w momencie, gdy on jest na tym C C Q od mojej R-ki. Niestety on to zbuferował do swojej R-ki, ale no jest jak jest. Szkoda, bo pierwszego towera nie wziąłem, tylko że ona wzięła. Może nie pierwszego, ale ogólnie towera. Bo <laughs> widzę, że tower na bocie już straciliśmy. No ale widzicie, ile tam na jednej fali się uleczyłem. No i właśnie to jest granie, jak, nie wiem, jakbyście grali jakimś Tryndą albo Fiorą, to, to oczywiście tak samo wygląda. Takim Lee Sinem to samo możecie robić. W wam daje na trzech punktach osiemnaście procent lifesteala, więc i spellvampa, więc yy, ze spelli też się oczywiście leczycie. Ile bije teraz moja R K? sześćset pięćdziesiąt? Tyle bije ta R K Lee Sina? Ty, to ja gram Lee Sinem, przecież to ma takie obrażenia chore. Przecież to na, ja na jedno combo mogę zabijać ludzi na takich itemach. No i git. Będę tutaj wysoko łapał wave i będę starał się schodzić do mida. Może znajdziemy jakiegoś inseka na, na Dravena. Shutdownu widzę, że nie ma. Dobra, może w sumie pod kampy tutaj zagram. Póki stoją kampy, to będę grał pod kampy, a jak nie będzie kampów, to będę starał się schodzić. Mogę tutaj też szukać jakiegoś inseka na Urgota. On gra pod Lethality. O, jakim cudem to Q nie trafiło? Już miałem wskakiwać. Chciałbym się tutaj bić. Ja spinguję, że chciałbym się tutaj bić, dlatego że ja mam R-kę i mogę spróbować wykopać Thresha, znaczy Thresha, Dravena. Jakby się go udało wykopać, to, to powinien być free kill. O, a ten pan co robi? Kurde, chciałem go idealnie na timing Q kopnąć jeszcze. Dlatego też czekałem z R-ką, chciałem tak zerkować mniej więcej jak będę miał, nie wiem, półtorej sekundy do mojego Q, żeby jeszcze może to Q się odnowiło, jak będzie w locie, no ale ostatecznie zabiliśmy, więc git chyba, co? Będę starał się tutaj pod tier dwójkę grać, jeżeli oni podejdą pod smoka, to ja mogę grać pod tier dwójkę, jeżeli tutaj przyjdą, to, to mogę tepnąć po prostu na smoka i mamy smoka za darmo. Dobra, czy ja tam mam po co tepować? Nie mam. Nie wiem, czy w ogóle zdążę tę tier dwójkę zgarnąć, dlatego że był mały wave, ale, ale zobaczymy. Ja to jeszcze wysoko zgarnę tę falę. Może bym się w sumie tutaj z nim bił. Ja się pewnie więcej leczę niż on mi bije. Muszę tutaj spalić flesze, żeby go zabić. O, kurde, agro nie zgubiłem, ale strollowałem. Mogłem go zabić tutaj. Pytanie, czy ja tutaj ucieknę. Oni mnie widzą na pinku, może spróbuję po prostu stąd wytepować. Nie wiem, czy ktoś tutaj biegnie. Mam nadzieję, że właśnie jakiegoś hooka nie dostanę. Ale dobra, udało się przeżyć Urgot bez flasha. Może Merce teraz kupię jakieś szybkie. No i dobrze, powoli skalujemy. Za niedługo Kasai ma jedenasty, w sumie już teraz ma. Więc im dłużej ta gra będzie trwała, to, to może więcej szans na wygranie jej będzie. Póki co to wszędzie padamy losowo, ale zobaczymy. Może jeszcze uda się wyłapać kogoś. Vel'Koz tutaj podchodzi. Nie wiem, czy pingowali jego flasha. Chyba nikt nie pingował, więc muszę zakładać raczej, że on ma tutaj flasha. Nie będę się jeszcze pokazywał. Ten Urgot nie ma flasha, więc powinien być w stanie zagrać pod ten tower. No i dobra, spróbuję tutaj po prostu biec przed siebie i może użyć warda do przodu.
Dobra, on raczej będzie dodżował. Chciałem po prostu zacząć od Erki. O, ledwo. Nie zostało to zagrane najlepiej, ale, ale zabiłem. No i teraz popatrzcie na ten lifesteal za chwilę. O, to niezły lifesteal. Dobra, no trochę się uleczyłem, to może tutaj nie padnę od jakiejś Erki Dravena losowej. No ale dobra, podbiegam pod wave'a i za chwilę będę miał full H P. <laughs> No już mam full H P. Więc nawet jeżeli się z kimś bijecie i w teorii powinniście przegrywać i, i bijecie się w fali, no to widzicie, ile możecie się wyleczyć. dwa K, dwa K H P na jednym combo, jak bijecie się w fali. Ravenous Hydra na Lee Sinie i nie tylko na Lee Sinie jest totalnie O P, jeżeli bijecie się w środku fali. Dobra, jest tutaj Urgociński, więc chyba pod tier dwójkę, o. <laughs> Nie tylko pod tier dwójkę nie zagram, ale pod co ja tutaj zagram? Pod nic. Pod szybki recall. Dobra, przynajmniej mam Amumu zgarnął shutdowna. Dobra, kupuję te merce, na pewno się przydadzą. Co by teraz kupić młodzieżowego, żeby mieć obrażenia? Może to Sunder Sky pójdę, żeby się jeszcze więcej leczyć. I tak ability haste'a będę z tego miał i H P-ki. A może na czwarty, nie wiem w sumie co. Może na jakiś G A bym nawet szybki poszedł. Jakiegoś Staraka też bym mógł, bo będę miał w miarę dużo H P kupionego. Dobra, ja tam biegnę na wszelki, bo nie wiem, czy on zabija. Widzę, że musi odflashować. Trochę dziwne, że by tutaj przegrywał, no ale Urgot jest trochę O P. Minuta dwadzieścia do smoka. Od tego smoka na pewno będę chciał się zgrupować i będę miał mniej więcej wtedy flash. A ten flash będzie trochę spóźniony o dziesięć sekund. Ale jak nie będziemy się o to bili od razu, to no midzie chyba padamy. Jak nie będziemy się o to bili od razu, no to tego flasha będę miał. No i pewnie wystarczy wyłapać Dravena, żeby wygrać tam walkę, ale będzie trzeba uważać, bo jak będę wchodził do przodu, no to wiecie, jakaś R K Mumu, jakiś tutaj hook od Thresha albo Flay i może niekoniecznie będę w stanie w ogóle coś takiego znaleźć, no ale zobaczymy, co się uda wykombinować. Póki co spróbuję tutaj ukraść tier dwójkę. Możliwe, że do mnie wszyscy schodzą i tutaj padnę, ale za tier dwójkę powiedziałbym, że i tak worth. Za tier dwójkę macie siedemset golda, za jednego fraga jest trzysta, jak nie zabijał. Yy, może bym spróbował nawet zgarnąć kolejną falę? Nie, kolejnej fali tutaj nie będzie. No i dobra, na czas na smoka powinienem być, bo mam T P K. Nie spodziewałem się też tak szczerze, że taki death timer będzie długi. Myślałem, że będę o wiele szybciej na tego smoka. No ale w sumie jestem trochę sfidowany, więc nic dziwnego, że, że tyle jestem martwy. Ale dobra, Amumu użył Erki, ja będę miał T P K jak wstanę i będę miał Erkę i może akurat będę miał flasha. Do tego smoka raczej będziemy chcieli się bić, no bo jak go wezmą, to może być problem. A jak go też weźmiemy, no to Kassadin na pewno doskaluje do szesnastego w tej grze, jeżeli nic dziwnego się nie wydarzy. To oni tutaj zostają, ja pinguję, że raczej będę chciał tepować jak, jak wstanę. Pinguję tutaj na plecy. Oni nie powinni mieć tutaj wizji. Kurde, na pinka chciałem tepnąć. Teraz możliwe, że na wave'ie mnie tutaj jakimś zobaczą. Ale spróbuję tutaj podbiec na plecy, oby moja drużyna nie padła. Kurczę, jak oni padli? Czemu oni się tam biją? No dobra, spróbuję tutaj stać. Może Draven tutaj podejdzie i spróbuję go jeszcze kopnąć. Ale nie wiem, czy oni tutaj mieli na mnie wizję. Chyba po prostu mnie widzieli gdzieś, więc nic więcej chyba tutaj nie zrobię niestety. Szkoda, szkoda, że tam się biliśmy od razu, bo jakbym zdążył dotepować, to, to wydaje mi się, że moglibyśmy tutaj wyczyścić. Oni robią tego smoka, my widzę, że pingujemy Atakana. Czy to jest dobry Atakan? Nie wiem. Wydaje mi się, że oni tam nie mają za dużo obrażeń. No ale niby Kassadin ma za dziesięć sekund T P K. Cała przeciwna drużyna tam biegnie, więc z tego powodu ja chyba zrobię Yy, tutaj zagranie pod siebie i po prostu zagram pod golda, no bo dobiec tam i tak nie dobiegnę. Fajnie jakby zdążyli to zrobić, ale bardzo możliwe, że oni tam padają. Oby tylko im nie ukradli. No dobra, nie ukradli. Więc jak padną, to może nie będzie tragedii. Bo Kassadin przynajmniej expa dostaje. Ale dobra, ja tutaj puszuję dalej, może nawet zgarnę tier trójkę. Tam nie wiem, co się wydarzy, widzę, że ten pan raczej padnie, tam panowie też upadną, no mnie tam niestety nie mogło być. To raczej było wliczone w koszta, że tam cała drużyna pada. Może jakby Kassadin nie tepnął, to wtedy by to by było lepsze. No ale co, ja wziąłem sobie tutaj dwa towery, mam znowu dwa K golda na recallu, kupuję trzeci przedmiot. Trzy przedmioty na Lee Sinie, nawet może trzy i pół w dwudziestej minucie, no powiedziałbym, że nie najgorzej. Draven ma jedenasty poziom, ja mam piętnasty. Ile bije z R-ki? siedemset pięćdziesiąt. Jakbym dofarmił szesnasty, to może nawet jest potencjał na zone-shotowanie ich. Kusi mnie, żeby Staraka kupić tak szczerze, nawet niekoniecznie po statystyki, ale po to, żeby mieć to tenacity z niego. Dlatego, że oni mają yy, w miarę dużo C C i chciałbym mieć to dodatkowe tenacity, żeby móc się po prostu ruszać w tych walkach. Bo jeżeli nie padnę na jednym C C locku, to wydaje mi się, że mogę skierować walkę. Widzę, że oni też mają już w miarę szybką redukcję heala kupioną na mnie, ale coś wykombinujemy. Dobra, teraz mam zejście do mida, więc pinguję, że schodzę. Z tym, że oni pewnie tu mają wizję, bo przed chwilą była tutaj walka, więc muszę też uważać, żeby oni na mnie nie wbiegli. Dobra, Vel'Koz się pokazuje na topie, poszukam tutaj czegoś na midzie. Mam jednego warda. Nie ma tutaj Jarvana, więc w sumie nie powinniśmy się tutaj bić, ja chyba wracam do topa. Teraz nie za bardzo mogę grać side'em, dlatego że oni mają kontrolę na midzie, więc po każdym wave'ie mogą tutaj schodzić do topa albo do bota, raczej do mnie będą schodzili. Dlatego tutaj jakoś wysoko nie mogę podchodzić, mogę spróbować tutaj wyłapać tego Vel'Koza co najwyżej, jeżeli oni będą się pokazywali na midzie. Ale nie zdziwiłbym się, jakby ten Vel'Koz w ogóle nie grał kolejnej fali. Brakuje mi range'a, kurczę, centymetra. Mogłem niby użyć warda, ale... Dobra, mamy fraga. Tam panowie pingują, żeby się bić, ale mnie tam nie ma, panowie, to, to musicie uważać. No teraz zejdę, ale to... Oho. Vel'Koz nadal tutaj jest. Mogę spróbować nawet w niego flashnąć zaraz. Szkoda, że nie mam wardów. Bo głupio mi tak palić flasha po jednego fraga, bo i tak nie ma niczego na mapie. No spróbuję ich tutaj zamknąć na midzie, bo akurat jak ich zabijemy, to, to trochę to pomoże grze, żeby je odblokować. To jakim cudem Kassadin padł tak szybko? Zobaczymy, czy tutaj zdążę przeżyć. O, zabijcie go, chłopaki. Kurde, to moje kół go nie zabiło. trzydzieści H P miał. Jakby go to zabiło, to tam każdego zabijam. Oj, ale moja drużyna w sumie jest bardziej bezużyteczna niż myślałem. Także muszę grać wszystko pod siebie, bo po tej R C Dravena wydawało mi się, że już to jest darmowa i chciałem grać typowo pod obrażenia, ale jednak moja drużyna nie robi za dużo. No mam szesnasty poziom, mój Kassadin ma czternasty. No i to jest właśnie ten problem, że nie mamy jednego smoka, bo teraz musimy się grupować na wszystko i niekoniecznie Kassadin będzie w stanie doskalować. Postaram się trzymać te wardy wokół, żeby mieć możliwość wyłapania kogoś, ale no nie będzie to łatwe. Chciałbym szukać może jakiejś walki na midzie. Tylko że w ogóle teraz nie mamy wizji, więc ciężko będzie coś znaleźć. Spróbuję może tutaj naokoło pobiec, w ten sposób ich wyłapać, no ale Jarvan jest w topside, więc nie wiem, czy my w ogóle chcemy się o to bić. Pinguję tutaj, że będę szedł od pleców. Fajnie jakby Janna nie szła ze mną, bo to będzie zbyt oczywiste. Ale pinguję tutaj, że, że będę podchodził.
No mamy T P K Kassadina, ale to by musiał już zacząć tepować, a on nie tepuje, więc no chyba to po prostu... O, teraz tepuje. No to teraz nie wiem, czy to jest dobra walka, jak mają Soula. Muszę tutaj zagrać powoli, ale nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe do grania. Wydaje mi się, że po prostu to jest, jest słabe. No dobra, no cała drużyna upadła. Nie wiem, co się dzieje, bo strasznie losowe rzeczy się dzieją. Nie ta, zupełnie nie tak sobie wizualizowałem to zagranie. Jak już ziomek chce tepować, to niech tepuje od razu, a jak oni już to wzięli, no to niech nie tepuje. I zobaczymy, czy tutaj uda się w ogóle uciec. Mam R za dwadzieścia sekund, więc w teorii jakby tutaj się akcja przedłużyła, to mógłbym dalej szukać, bo Nashora raczej nie obronię. Dobra, ten Vel'Koz tutaj podchodzi. Ja spróbuję tutaj po minionach poskok-, poskakać. O, jest tutaj nawet kolejny pan. Tutaj się chyba nie wyleczę za dużo. Zerkowałem jeszcze pod obrażenia, Kassadin zabije, ale no jest jak jest. O, Caitlyn chyba upadnie po raz ósmy. Pytanie, jak się w ogóle Caitlyn tutaj wzięła, jak oni grają Nashorem i, i nie wiem, podchodzą nam do bazy. No nie wiem, no trzeba bronić pod bazą, może Kassadin wbije szesnasty i zrobi pentakilla tutaj. To jest chyba jedna z tych gier, gdzie jakbym był lepszym graczem Lee Sina, to może bym to skierował. No ale jako, że nie jestem, to, to trochę ciężko. Dobra, oni falę mają w miarę głęboko na bocie. Ja może tepnę na topa, żeby ukraść im kolejną falę i żeby opóźnić ich Nashora. Bo teraz tak naprawdę mogą grać tylko botem na Nashorze. I bardzo możliwe, że nawet tutaj wymuszę jakiś recall od nich, więc będę recallował, może tutaj ktoś zrecalluje, no i będziemy starali się bronić bota. Jeżeli skończy się na tym, że oni wezmą tylko jedną, jeden inhib na Nashorze, no to nie najgorzej, bo mamy czas, żeby skalować. Urgot się pokazuje na topie, on gra bez T P K, więc chyba powinniśmy się tutaj bić. Jest chyba jedna nadzieja, żeby wygrać walkę pięć na cztery. O, mój Jarvan dostał hooka, więc nie wiem, czy tutaj w ogóle będzie jakaś walka. Mogę niby tam skoczyć. Ale chyba po prostu padamy. Tego. Kassadin chyba tu nie dobiegnie. A, wskoczę. Dobra, bez flasha. Kopnę go w Dravena jeszcze. Dobra, przeciwnicy stwierdzili, że chcą strollować. Zgarnąłem dwa ka golda. Jeszcze tutaj kolejnego sobie shutdowna zgarnę. Triple kill. No dobra. <laughs> trzy ka golda mam tego. Mnie to cieszy. Co by tutaj kupić? Co by tutaj kupić? Może Devlensa, żeby być bardziej nekowatym. Dobra, jakby tutaj Kassadin wyczyścił, to w sumie jest potencjał na comeback. Zgarnąłem trzy ka golda i Kassadin wbił szesnasty poziom, więc powiedziałbym, że tutaj Soul za dwie minuty. Ja mam flasha. Jak wygramy walkę, to, to może jedna gra się wygra. Jak szczerze już się poddałem trochę, dlatego sk-, wskoczyłem do przodu, ale <laughs> jak wyszło, to wyszło. Polski Herkules na Lee Sinie tutaj coś tam klika. Teraz muszę uważać, żeby nie używać trinketów losowo, bo będą mi bardzo potrzebne, a też nie mam miejsca na jakieś pinki ani nic, <laughs> więc, więc muszę mądrze używać tych, tych trinketów. Mam full builda jako jeden z tej gry. Podchodzę tutaj do mida i jak Draven się pokaże, to spróbuję go wyłapać. Niby jeszcze nie ma Eldera, ale jakbyśmy zabili jedną osobę, to przejmujemy sobie tutaj całą wizję. Draven się pokazuje, więc ja mogę tutaj chyba wysoko midwave zgarnąć. Dobra, jest tutaj Vel'Koz. To teraz jakbyśmy się tam wili, póki Vel'Koz się pokazuje na midzie. Dobra, nie znaleźliśmy chyba niczego. O, to oni chyba znaleźli nas.
O, w taki sposób to chyba nie chce się bić. No może on zdąży wrócić na Eldera, ale nie wiem, czy cała moja drużyna nie padnie. Widzę, że jeszcze Caitlyn chyba pada. No może oni zdążą dobiec, ja tutaj kradnę im wave'a, żeby nie mogli skończyć gry. I będę starał się być po prostu irytujący. Tylko muszę uważać, żeby samemu nie paść, no bo jak ja już padnę, to wtedy na pewno nie możemy się o to bić. Zgarnę tutaj jeszcze po drodze jedną falę na topie, do tego Eldera pięćdziesiąt sekund. No i teraz oni muszą trochę panikować raczej, żeby odpuszowywać wszystko. Niby zgarnęli teraz dwa fragi, ale nic nie mogą z tego zgarnąć. Dobra, Draven się pokazuje. Może na midzie byłbym tutaj skłonny kogoś wyłapywać, albo przynajmniej zagrać pod tower. By się udało zagrać pod tower, to tak byłoby to fajne, bo byśmy tutaj trochę otworzyli mapę i teraz musimy uważać od pleców. Jakby znaleźć pika na Dravenie? Proszę, niech tam Caitlyn nie pada, proszę, proszę. Kassadin pewnie będzie recallował, bo nie ma many i może będzie miał przedmiot w bazie. Tutaj raczej ktoś za nim stoi, za tym Vel'Kozem, więc nie chcę wskakiwać do przodu jak psychopata. Poczekam po prostu, aż to zaczną i jak oni to zaczną, to będzie łatwiej podejść. Czy mamy niebieskie trinkety? Nie mamy. Oho. Zadyma się szykuje. Dobra. Na szczęście żyjemy. No teraz niebieski trinket by się przydał, bo jakbyśmy użyli i wiedzieli, że oni to robią, to ja bym mógł tutaj podchodzić. A w takiej sytuacji... No dobra, chyba po prostu biegnę przed siebie i ryzykuję. Nie wiem, czy go zabiją. Fajnie by było. Tej drugiej części walki nie zagrałem najlepiej, bo <laughs> nie wiedziałem, gdzie jestem, tak szczerze. Też kamerę ustawiłem, że, że chyba było widać, że nie wiem, co ja robię, <laughs> ale, ale wyszło dobrze. No mamy Eldera. Ale mogłem tutaj pewnie zabić każdego. No i jeszcze pewnie powinniśmy wziąć z tego Nashora. To prawda nie mam teraz flasha, no ale przyznajcie, że, że już dobrze zaczyna wyglądać ta gra. Może tutaj spróbuję wyłapać tego Vel'Koza? On może będzie myślał, że ja idę po, po Nashora. To prawda nie mam tutaj tego trinketa, żeby doskoczyć, ale jeżeli bym trafił czymkolwiek, to ja go oczywiście na Elderze mogę... Kurde, nie przechodził? Nie mów, że akurat zdodżował, jak nie miał wizji. No bez przesady. Ale dobra, chyba po prostu to zaczniemy i powinniśmy to po prostu zrobić. Jak oni tutaj przyjdą, to się będziemy bić, bo mamy Eldera, więc walka nas tutaj powinna cieszyć. Ja mogę to w nieskończoność tankować. Problem jest taki, że nie mam warda za bardzo, żeby przeskoczyć przez ścianę. No ale tak naprawdę do flagi Jarvana też mogę zawsze skakać. To muszę stać mniej więcej w tym miejscu, co on. Oho, dobra, mamy to i chciałbym się bić tutaj, panowie. Go, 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 go. Chciałbym się bić tutaj z Elderem. Vel'Koz ma jeden H P po samej R C Caitlyn. Kassadin ma flasha, nie ma. Zobaczymy, czy tutaj kogoś... O! Może tego Amumu zabijemy? Proszę, nie padaj Kassadinkiem. Kurde, myślałem, że tam Jarvan da radę go dobić z Elderem, no ale ta R K nie była najlepsza ostatecznie. Ale dobra, no trzeba chyba trochę rozciągnąć mapę i pójść tutaj dwoma liniami, bo na jednej linii to, to ciężko ich zabić. Ale przynajmniej popalili teraz trochę fleszy, więc może na kolejnej R C po prostu zabiję. Powinniśmy teraz grać szybko, póki mamy też Eldera. Muszę tutaj uważać jedno okno, bo mojej drużyny jeszcze nie ma na mapie.
Ale jak się gdzieś pokażą, to oczywiście będę chciał tu podchodzić. Vel'Koz się pokazuje, więc ja tutaj też zacznę podchodzić. Dobra, dwóch się pokazuje na topie, więc może ja tutaj podejdę. Yy, mam tego Eldera ciągle, więc chciałem tutaj próbować robić jakąś presję. Teraz Caitlyn będzie podchodziła midem, więc będziemy tutaj wchodzili trzema liniami. Draven ma G A, więc muszę walczyć, żeby nie dać się zbejtować. Elder nam się będzie kończył, więc jeżeli niczego tutaj nie znajdziemy, to, to szkoda. Ale jeżeli weźmiemy trzy inhiby, no to oczywiście też byłoby dobrze. Pytanie, czy weźmiemy. Nashora jeszcze mamy półtorej minuty, więc dużo mamy tutaj czasu, żeby grać. Dobra, dwóch jest u mnie. Spróbuję może... O, źle go kopnąłem, ale chyba i tak go zabijemy. Tam chyba nie chcę wchodzić. Chociaż skoczę tak, żeby wyjść od razu. Zdążymy zabić? Nie. Czasami dostał hooka. Dobra, grajmy powoli po prostu z, z Nashorem. I możemy tutaj minionami spróbować to... No nie wiem, czy skończyć, ale spróbować otworzyć bazę na pewno. Ładne hooki trafia też. Spróbuję tutaj podejść. Mam R za dziesięć sekund. Na tej mojej R C już chciałbym czegoś. Dobra, spaliłem flasha Dravenowi. Nie wiem, czy nie spalę sobie życia. Chciałem tutaj szukać. Dobra, nie było to dobre. Ale może tutaj coś wykombinuję jeszcze. Wejdźcie w Dravena, chłopaki. Proszę, zabijcie go. Ja tutaj hituję Nexus. Nie. Spalą mnie. Dobra, chyba to... Panowie, Nexus, Nexus, Nexus. Kończymy to. Dobra, nie wiem jakim cudem, ale to skierowałem. Generalnie byłem pewny, że ta gra jest przegrana i robiłem po prostu jakieś tam losowe rzeczy. Ale no coś tam wujek klika na tym Lee Sinie. Nie grał nim z nie wiem ile, ale coś tam wujek klika. No ale co, ja wam dziękuję za oglądanie. Ta gierka pewnie była wrzucona, nagrana na zapas. Ja pewnie jestem teraz w Egipcie i chilluję, także ja wam dziękuję za oglądanie i dawajcie znać, co tam u was. Nie wiem, kiedy to wlatuje. U mnie jest siedemnastego września. Wszystkiego dobrego dla was. trzydzieści jeden k obrażeń.